60 sekund!
Ale bez Nicolasa Cage'a.
Chodzi o to, że jesteśmy dzisiaj ja i Krzywy przed kamerą, a za kamerą znajduje się ten domyślny Nicolas Cage, czyli
Nicolas Cage.
W ogóle nie o to chodziło.
O to chodziło.
prawie bezgłowy Nick Nikodem, który będzie dzisiaj zarządzał tym quizem, a jest to powrót starego quizu, bo 60 sekund nie było bardzo dawno.
Tak. Oj, oj, oj. Od jakieś 3 lata.
Wygrał w ostatniej ankiecie, dlatego.
Wygrał w ostatniej ankiecie, także to jest wasza wina, że dzisiaj się będziemy kompromitować.
Jak go słyszycie, to dajcie łapkę w górę.
Słychać mnie chyba aż za bardzo.
O ile się będziemy kompromitować, bo zobaczymy, jakie pytania przygotował Nikodem.
Jeżeli dobrze pamiętam, to przy okazji tego quizu te 3-4 lata temu nie zemdlałem, zemdlał prawie Nikodem, bo to wtedy na niego ruszyłem z krzesłem.
Zemdlałeś. A o, to było wtedy?
Tak.
To mogło być wówczas.
Czy będzie powtórka?
A to chyba musiało być wtedy w starym studiu.
Tak, to było w starym studiu.
Ale ten quiz mam wrażenie, że jeszcze nagrywaliśmy w tym.
Nie.
Nie, tutaj już nie było.
Ty ruszyłeś na mnie z krzesłem przy okazji tych w Spelling Bee. Jak ja dawałem takie nazwiska
Spelling Bee? Nie,
Nie, nie, nie, nie, bo ty
dziwne.
nie, nie, nie Spelling Bee.
liczyłeś. Liczyłeś coś, ty powaliłeś liczenie i powiedziałeś, że jeszcze raz, że coś tam.
Coś, tak, coś się popsuło i nie było cię słychać.
Ja wtedy stwierdziłem, że cię uduszę krzesłem.
Tak jak być może dzisiaj. Słuchajcie, na wstępie tego materiału oczywiście zachęcamy do tego, żeby klikać łapki w górę, bo nam one bardzo pomagają. No i oczywiście wpadajcie na sociale, wpadajcie na Twittery, wpadajcie na grupę na fejsie, korzystajcie z bonusu od Fortuny, jeżeli jesteście pełnoletni. My jesteśmy gotowi do rywalizacji.
Tak, to daj, zaprezentuj timer, bo rozumiem, że będzie widoczny, tak?
Jest timer, tak. Będzie timer, o taki będzie timer, ale co, tu mam położyć
On będzie widoczny.
No ja go zaraz ułożę.
timer? Tu mam położyć timer.
Cięcie. Dobra, Adam, w takim razie pierwsze pytanie do ciebie.
Ty czekaj, to ty odpalasz czy ja odpalam?
Ja odpalam.
Czyli ty będziesz tu się naginał. Może bliżej, co?
Tak.
Czy nie? Czy to już jest zostawione dobrze w kadrze?
Nie. Jest okej. Jest wszystko dobrze.
Dobrze. Krzywego nie ma, jak coś Krzywy poszedł i teraz 60 sekund sam na sam z Nicolasem Cage'em.
Wymień pił... Ty musisz jednak odpalić. Jednak ty będziesz odpalał, dobra?
To chyba tu muszę kliknąć, nie?
<laughs> Tak, ale ja ci, jak powiem już.
No.
Wymień piłkarzy, którzy grali zarówno dla United, jak i Arsenalu.
Mikel Silvestre, Alexis Sanchez, Henrik Mkhitaryan, Robin van Persie. Zarówno dla United, jak i dla Arsenalu. Ojeju. Ale mam pustkę w głowie teraz. Tych czterech poda Krzywy na bank. A kogo jeszcze poda? Danny Welbeck oczywiście, 5. Danny Welbeck. Tu nie ma nikogo.
Myślałem, że będzie łatwiej, ale okej.
Wiesz co, archiwum retro, jakiś retro piłkarz jeszcze, na pewno taki kluczowy retro mi uciekł.
Koniec.
No ale dobra, 5, nie jest najgorzej, aczkolwiek nie jest dobrze. Zobaczymy, jak pójdzie krzywemu.
No i mamy Krzywego i w takim razie do ciebie to samo pytanie kieruję. Wymień piłkarzy, którzy grali zarówno dla United, jak i Arsenalu.
Mkhitaryan, Robin van Persie, Mikael Silvestre. No i teraz się zaciąłem. Na pewno Alexis Sanchez mówiłem?
Tak.
O, no proszę. Dobra. Spokój teraz.
Sylwestr? Mam
Sylwestr, Mkhitaryan, Alexis Sanchez, Van Persie, więc czterech.
4.
Jezu, ale mam teraz zacięcie, masakra. Masakra jest, serio.
Zacięcie do czego? Do wymieniania?
No, nie mam w ogóle teraz pamięci do... Dobra, czekaj. Welbeck.
Mhm. To macie remis.
Póki co tak?
Tak, Adam nie wymienił więcej.
Okej, dobra, to teraz muszę się skupić. Ktoś z przyszłości. To się cieszę, że ja myślę, że Adam już poleciał, wiesz, 10.
Jest tego sporo.
Aha.
Koniec.
No proszę.
Tutaj na przykład jeszcze był Andy Cole.
No tak.
Przykładowo. Tu jest historycznie będzie bardziej, bo Jim Leighton, Viv Anderson, David Platt, Frank Stapleton,
Mhm. Okej. No to okej. Nie, dobra, nie mów dalej, nie mów dalej.
Brian Kidd, George Graham, Jimmy Rimmer.
Okej, dobrze. To teraz ja zacznę drugie pytanie, tak?
Nie! <laughs> Tak, ty zaczynasz drugie. A drugie pytanie to wymień Polaków grających obecnie za granicą.
Robert Lewandowski, Boże, się zaciąłem w tym momencie. Klich, Moder, Karbownik, Krychowiak, Szczęsny, Skorupski, Boże, kluczem z jadę. Milik, Zieliński, Kiwior, Buksa, Frankowski, Zalewski, Kasz, Jezu, Góralski, Glik, Bednarek, Rybus, Bereszyński, Szymański, drugi Damian Szymański i Sebastian oczywiście też, więc dwóch wymieniłem, dalej, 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 Jezu, Świderski, Bielik, Jóźwiak, Jezu, kurde.
Koniec. Jeżeli się nie powtórzyłeś, to 23 punkty, więc ładnie, ładnie.
No nie, bo jest fatalnie, bo uważam, że...
Czemu? 23 nazwiska to moim zdaniem naprawdę solidny wynik.
Ale tu dało się lecieć tak, jak z karabinu, a ja się zaciąłem.
Zobaczymy, jak sobie Adam poradzi. No i wraca pan Targowski. Teraz ciebie prosimy ponownie o wymienienie Polaków grających obecnie za granicą.
Bak. Czekaj. Jakub Kiwior, Mateusz Klich, Bartosz Drągowski, Skorupski, Szymański, Lewandowski, Milik, Zieliński, Bereszyński, Jóźwiak, Świderski, Buksa, Frankowski, Płacheta, Bielik, Fabiański, Szczęsny, Gumny, Kamiński, Góralski, Damian Szymański. We Włoszech kogoś pominąłem z takiego, Karolinetty oczywiście, Żurkowski, w Anglii chyba wszystko wyczyściłem. Kurczę, jakieś oczywiste jeszcze pominąłem. Oj, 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 oj.
Koniec. A wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Kurczę.
Że jeżeli dobrze liczę, to masz tak samo jak Krzywy 23.
No. To tyle samo. Tyle samo.
Co jest no, mało prawdopodobne.
Tak, ale kurczę, zdaje mi się, że pominąłem jakichś takich w miarę oczywistych.
A sprawdziłeś sobie tak swoją drogą przy tym Arsenalu? Kogo tam pominąłeś?
Tak, sprawdzałem, ale to z takich rzeczy, które ja zapomniałem, Platt, Cole, ale Cole'a nie jesteś w stanie kojarzyć, bo Cole był przez chwilę w Arsenalu tylko i grał mało.
Cola. Platt, Cole, Kidd. Okej.
Brian Kidd, tak, Brian Kidd. I Graham jeszcze był, George Graham przez chwilę.
Graham, tak. A tego Laytona?
Nie, nie, nie powiedziałbym.
Jim Leighton? Leighton.
Nie, nie, nie ma szans. To ja tylko tych, których zarejestrowałem, to teraz wymieniłem, ale tu z tych Polaków jakiegoś takiego totalnie basicowego piłkarza jeszcze musiałem pominąć, no ale dobra, nieważne.
Dobrze, to lecimy w takim razie do trzeciego pytania, a w nim...
Czekaj, chyba jest ok? Już zarejestrowane?
Tak, spację tylko.
Dobra, okej, no.
A w nim prosiłbym Cię o wymienienie klubów piłkarskich z kolistymi herbami.
O kurczę. Chelsea, Manchester City, Wolfsburg teoretycznie, Mainz, chociaż on nie jest takim w pełni, dobra, no, Bohemians to na pewno, Charlotte FC z pewnością, ojej, ojeju.
Mainz, no. Zaliczyłem Ci do Mainz, więc masz 6.
Dobra, no na pewno Brentford, na pewno Brighton.
Mhm.
Kółko, gdzie tu mamy jeszcze kółko? To nie, to powiedziałem. Charlton, Charlton na pewno. Queen's Park Rangers, chociaż to jest, o, tam jest taka, no, dobra, nie wiem, czy mi zaliczysz. Dalej. Kurczę, same niekuliste mi się pojawiają w głowie. FC Nürnberg, Kaiserslautern, to te dwa na bank. W samych Niemczech przecież jeszcze, aha, Hannover 96, to też jest kółko. Schalke 04, Gelsenkirchen to jest kółko.
Koniec. Wyszło mi, że masz 13 chyba.
Okej. Dobra, tylko nie wiem, czy liczyłeś z tym z Queen's Park, bo tam.
Jeżeli dobrze. QPR jak najbardziej, no bo to. Nie no, to jest, no.
No dobra, bo ja cały czas w głowie mam ten inny wzór, ale jeszcze ten jeden chciałem, żebyś zweryfikował.
Powinno być 13, no.
Zweryfikował Mainz nie, jeszcze jeden niemiecki chyba powiedziałem, taki, który wymagałby zweryfikowania.
Który Mainz? Bohemians mówiłeś?
Bohemians na pewno, chodzi oczywiście o praskie Bohemians.
Tak.
Hannover na bank z kolisty.
Charleston powiedziałeś?
Charlotte,
Charlotte i
Charlton na pewno jest kolisty. To jest Charlotte FC w MLS i Charlton w League One.
Charlotte, ale i Charlton, okej.
To są na pewno takie. Portsmouth jeszcze było, ale to wiadomo, to nie wymieniłem, bo to stary mi się w głowie pojawił.
No.
No, ale dobra.
Powinno, jeżeli dobrze liczę, to 13, ale to oczywiście wszystko się tutaj na dole wyświetla.
Ja sobie jeszcze zweryfikuję w pokoju muzycznym swoje wypowiedzi najwyżej, jakbym miał wątpliwości co do swoich, to odejmiemy.
To ja zapraszam Jakuba Krzywonia.
Zaprosić Krzywego.
Ile można na ciebie czekać?
Ile chcesz.
Strasznie długo. Dobra, to lecimy z tym samym pytaniem, które przed chwilą zadawałem Adamowi, czyli prosiłbym ciebie o wymienienie klubów z kolistymi herbami. Start.
Borussia Dortmund, Schalke, Bayern Monachium, Mainz, Leicester, Manchester City. No i teraz zobaczmy, co będzie dalej. W ogóle w Niemczech tego jest dużo, poczekaj. To nie, to nie.
W Anglii też.
No tak. Chelsea, Brentford. Real tak trochę, nie? Ta korona się tam, nie? Nie?
No, takie naciągane. No dobra, zaliczę ci.
No nie, no Real nie, no. To,
Nie, zaliczę ci. Jemu zaliczyłem pod... No.
Inter, Napoli, koła, koła, koła. Dalej. Tu nie, tu nie. <laughs> Jak to musi wyglądać śmiesznie.
Koniec. Brighton chyba zapomniałeś.
Brighton zapomniałem, no.
Zrobiłeś 11, jeżeli dobrze liczę, czyli 2 mniej niż Adam. Tak więc bez tragedii.
Coś, co, takiego coś oczywistego?
Nie, bo on później leciał bardziej taki Charlton.
No tak, Charlton faktycznie.
Rzucił Mainz.
No ja powiedziałem. Nice.
Tak, powiedziałeś Mainz?
No.
Bohemians dał.
To ja nie dałem.
No, tak więc...
No proszę.
Ale zaliczam ci ten Real, no on jest taki kolisty. To nie było powiedziane, że musi być kołem, tylko kolisty. No jest taki kolisty.
No jest kolisty, no. Jest.
Wyrasta tam co prawda korona, no ale dobra. Bawić się to się bawić. Kolejne pytanie do ciebie. Jako że ostatnio należą do czołówki piłkarskiej, to prosiłbym cię o wymienienie norweskich piłkarzy.
Byle, zawsze grających, czy tylko teraz?
Tak, byle kiedy.
John Carew, no to weźmiemy sobie Haalanda, jednego i drugiego.
Mhm.
Odegaard, Sander Berge, Ole Gunnar Solskjaer, no i teraz się będzie ten powoli wykruszać wszystko. John Arne Riise, Tom i kurde, nie wiem, czy to był Duńczyk, czy nie, najwyżej mnie zweryfikujecie. Tomasson, Dalej, dalej, dalej. I pewnie teraz powiem źle, ale nazwisko gracza...
Thomas Duńczyk.
No to źle. Ryerson, ten gra teraz w Borussii, na pewno to źle powiedziałem. Boże, czekaj, oni mają taką pakę teraz w tej Norwegii. To powiedziałem. A, jest, Jezu, Boże, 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 Bożenko. Zaśmianie. Najgorsze są te quizy.
Koniec. Jeśli dobrze liczy, to 8.
Aha, dobra. No coś koło tego.
A jeśli źle liczy, to nie 8.
To nie 8.
Dobra, to Adama teraz proszę.
A ile jeszcze jest pytań?
Jeszcze jest kilka. Dobra, to Adama mamy.
Tak. Zweryfikowałem tylko listę kluby. Tam Hannover 96 ma takie 9 i 6 wychodzą trochę poza tarczę.
No, ale dlatego i jak krzywemu zaliczyłem Real, więc... No tak samo jak Hanower, no ma takie właśnie wystające.
No to no dobra. No to Real zdecydowanie mniej do zaliczenia niż Hannover. Aczkolwiek z Bundesligi.
Ale pytanie było o koliste, a nie o na planie koła, a nie o koło, nie?
No, wiadomo, wiadomo. W każdym razie Bayern i Borussia, dlaczego ja o tym zapomniałem?
Więc Krzywy wymienił Bayern i Borussię, ale nie wymienił Brighton na przykład, nie?
<laughs> To jest kurde dramat, nie? A Brentford powiedział? Powiedział?
Brentford powiedział.
O.
No tylko dziś się zdziwiłem, bo ja też pewnie na jego miejscu bym od razu wskoczył na Brighton, no bo to Brighton, Brentford.
Jeszcze mi się Mateusz Bogusz i Ibiza w głowie pojawiły, a Ibiza ma chyba kolisty. No ale w Czechach nie wymieniłem.
No Villarreal by można było też jakoś tak teoretycznie podbić.
W Czechach nie wymieniłem tych kolistych, a tam jest w cholerę kolistych.
No Midtjylland, nie? Też ma na przykład.
Czeskie Budziejowice, Cieplice. Proszę?
Midtjylland jest chyba, nie?
Midtjylland, tak. No byłoby kilka. Klub Bruges tylko ma taką koronkę też większą, więc pod Real by pasowało.
Te wszystkie irlandzkie tam wszystkie też są na bazie koła.
No, byłoby kilka. No ale dobra, nieważne, lecimy dalej.
Malmo nie jest też na koło?
Malmo nie ma koła. Malmo nie ma, nie.
No ale mogłyby mieć na przykład, nie?
Malmo, zaraz ci powiem jak ma. Malmo ma totalnie niekolisty.
Nie, nie ma. Oni mają, dobra, już wiem jak.
Nie, Malmo i Molde nie ma.
Już wiemy, nie. Pomyliło mi się. Pomyliło mi się. Dobra, lecimy w takim razie do kolejnego pytania. Tego, który miał przed chwilą Krzywy. Jako że tutaj takie małe intro miał Krzywy też, jako że należą ostatnio do najbardziej popularnych i najlepszych, no to prosiłbym Cię o wymienienie norweskich piłkarzy kiedykolwiek.
O kurde. Jan Age, Fjortoft, Erling Haaland, Sander Berge, Martin Odegaard, John Arne Riise, Morten Gamst Pedersen, John Carew, Joshua King. O kurde. Czemu mi się teraz wszyscy norwescy piłkarze mi zniknęli? Ojeju. O kurczę. <laughs> No, Norwegia. Zmieniłem tylko tych ikonicznych. A jest jeszcze tyle przecież korowych piłkarzy. Aha, Elyounoussi. Mohamed Elyounoussi. Kolejny ikoniczny, taki, który się wyróżnia czymś.
Koniec. Jeżeli dobrze liczę, to masz 9.
Słabo, słabo bardzo.
Nie wymieniłeś taty Erlinga Haalanda?
Alfinge, no tak, faktycznie mogłem.
No, tylko poleciałeś samym Erlingiem. Dobra.
A z takich bardziej jeszcze kluczowych piłkarzy?
Krzywy miał 8 jak coś, więc jesteś i tak do przodu na ten moment.
No, słaba nacja pod kątem tego, że za naszego dzieciaka było mało takich mega kluczowych.
Jeżeli dobrze liczę, to masz 3 punkty przewagi. Dobra, to w takim razie przedostatnie pytanie. Wymień azjatyckich piłkarzy kiedykolwiek grających w Premier League.
Lee Jung-pyo, Park Ji-sung, Song Heung-min, Dong Fangzhuo był przez chwilę. Dalej. Bardzo dużo Japończyków przecież. Takehiro Tomiyasu, Asano, Miyaichi, Kagawa, no jeju, Mitoma.
5.
Azjatyckich to jeszcze może być na przykład nie, nie może być. Jorab, nie, co ja gadam. Tych Japończyków za mało. Coś się zaciąłem na najprostszy.
Koniec.
Kurde.
Chyba 9, jeśli dobrze liczę.
Kogo ja chciałem powiedzieć z Iranu?
Proszę tam sklirować.
Godosa chciałem powiedzieć, ale jeszcze tego Jahanbakhsh. Jahanbakhsha chciałem powiedzieć. Szukałem go w głowie i nie znalazłem. Ale tych Japończyków, takich basicowych Japończyków jeszcze zapomniałem, nie? Takich totalnie kluczowych.
Zapraszam Krzywego.
Ej, no dobra.
Dobrze, to w takim razie, Krzywy, do ciebie teraz pytanie.
No.
Wymień azjatyckich piłkarzy kiedykolwiek grających w Premier League.
No to Shinji Kagawa na przykład, był też sobie Park, który grał w United. Był sobie Okazaki na przykład, jest Son. Będzie w United grał Kim Min-jae, ale tego nie liczymy. Nie no, żartuję. Dalej, dalej, dalej lećmy. Minamino. Jezu, ten co grał w Arsenalu, zapomniałem, jak on się nazywa. Dobra, Lee, jeśli dobrze liczę, jeśli dobrze mówię, ten z West Ham, nie z West Hamu, tylko z Wolves. Hui Chan. Kurde, te są beznadziejne.
Dobra, leć.
Nie z West, no z Wolves, tak. Dobra, nieważne. <laughs> Dalej, dalej.
Ten znany chiński gość, który przyszedł do United, nie pamiętam, jak on się nazywał. Podobnie jak ten z Arsenalu. Azjatycy w Premier League, tak?
Mhm. Koniec.
Słabo.
To Miyasul.
A, Tomi, no zapomniałem. Mitoma, Boże! Azjatycy, przecież Azjatycy, chodzi o kontynent.
No.
Mogłem też na przykład wymieniać, nie wiem.
Irańskich na przykład, no nie wiem.
O, turecki.
Tureckich.
Nie cierpię siebie.
Ale spoko, Adam też na to nie wpadł. Dobra, znaczy wpadł, ale nie wpadł na żadnego chyba irańskiego. Chciał, koniec końców nie wymienił. Dobra, ostatnie pytanie. Krzywy, wymień bramkarzy obecnego sezonu Serie A.
Całe szczęście.
Start.
Skorupski, Szczęsny, Meret, Boże, Mike Maignan, Tatarusanu, jest sobie Onana, Handanowicz, dalej Drągowski, kurde, nie jestem pewien, czy Strakosza jest, czy nie, więc możesz sprawdzić.
Mocno nie.
Raczej nie. Tak, nie, Strakosza jest w Brentford, nie.
Mhm.
Dobra, no Rui Patricio przecież. Jest również Pepe Reina w Lazio. Boże, dalej, dalej. Kogoś nie wymieniłem.
Koniec. 10, jeżeli dobrze liczę, wymieniłeś, więc bez tragedii, ale bez fajerwerków również.
No nie, no ja nie jestem zadowolony.
Dobra, to możesz zaprosić Adama i w zasadzie możesz tutaj siedzieć razem z nim.
No, trzeba ustawić film w sumie.
Dobra, Adam, w takim razie już ostatnie pytanie do ciebie. Krzywy już tutaj czeka.
Krzywy się czai z boku.
Prosiłbym ciebie o wymienienie bramkarzy obecnego sezonu Serie A.
O kurczę. Onana, Tataruszanu, Maignan, Szczęsny, Perin,
5.
ojej, Drągowski, Skorupski, w Interze Handanowicz, w Romie Rui Patricio, kto tam jeszcze jest? No ten będzie, ojeju, to pozapominałem.
Krzywy zrobił 40.
Jeju. Musso.
Lazio.
Ty już nic nie Musso, bo wygrałeś.
Okej, ale czekaj, Lazio jeszcze. No, nie Strakosza, tylko co ja gadam? Provedel.
Dobra, ale koniec.
Provedel.
Dobra. Brawo, brawo, clear.
Ojej. Ale kogo mi chodzi?
A Reina jest gdzie?
Reina był w Lazio, ale teraz...
Był w Lazio, nie? A ja go powiedziałem.
Pepe Reina. On z Villarrealu teraz przecież.
Tak, no właśnie.
No fajnie, czyli krzywy jeszcze.
Czyli mam jeszcze mniej.
Czyli ja ci odejmę pewnie w trakcie.
Ale w takich, kurczę, czekaj, kogo mi...
Ja zapomniałem o Perinie. A chciałem go powiedzieć.
Perini. Dobrze, dziękujemy, że byliście z nami.
Consigli, o Consigli. Jeszcze.
Dziękujemy, że daliście nam pomysł na ten quiz
Wielu zapomnieliśmy.
Tak, ale to się coś człowiek się zacina naprawdę przy tych 60 sekundach.
znowu. Jest to fajna zabawa w sumie, nie?
Nie jest strasznie długo boli, serio.
Fajna, ale łeb paruje, łeb paruje. Się zapomina o takich basicowych rzeczach.
Bo paruje.
Ja na przykład o Inamoto zapomniałem, o Yoshidzie
Ja zapomniałem o Minamino, o Tomiyasu zapomniałem.
Okazakiego nie
zapomniałem,
O.
wymieniłeś.
Okazakiego nie wymieniłem.
Okazaki!
No, kilka takich błędów. No niepotrzebne na przykład mi Iran. Ja się skupiłem na dwóch gościach z Iranu, których nie potrafiłem przypomnieć. Godosa i tego, Jahanbakhsha.
Ja im powiedziałem.
Powiedziałeś jednego i drugiego.
Nie, żartuję.
Tureckich mogłeś wymieniać, nie?
No, ale dajcie znać, dajcie znać. Proszę?
Tureckich mogłeś wymieniać.
Ale to śliski teren z tą Turcją, bo zaraz ktoś by w komentarzach napisał, że do Bosforu to w sumie Europa i...
Ja się zaciąłem. No. No cóż.
Dobra, dzięki!
No, trzymajcie się, dajcie
Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Elo.
znać, jak się podobał ten materiał. Hej!
Było bez krzesła, elo.